Witam wszystkich gdzieś nad wodą. Jest piątek, dwudziestego czwartego listopada, godzina dziesiąta trzydzieści. Wracam nad swoją ulubioną małą rzeczkę w poszukiwaniu kleni. W tej chwili już jest po pierwszych przymrozkach, po dużej wodzie, która no, zabrała dużą część tego zielska. No i dzięki temu mogłem wrócić i połowić. Tydzień temu byłem tutaj sprawdzić, ale niestety tak, stan yy, wody był w normie, tak jak dzisiaj mniej więcej, ale po opadach deszczu woda była nieprawdopodobnie mętna, co Wam za chwilę pokażę. No, dzisiaj już jest wszystko w porządku, przejrzystość wody jest ok, wysokość wody, znaczy poziom wody też jest ok. Więc przechodzę do działania. Zaczynam od, e, zacząłem już od namoczenia chleba. Chlebek już jest namoczony całkowicie. Za chwilę wyleję wodę, rozdrobnię ręką. Jeżeli chodzi o to, jak będę łowił, to będę używał wędki federowej i wędki spławikowej. I gotowe. Koszyczek dziesięciogramowy, dołem, dołem zamknięty. Tutaj wrzucę trochę chlebka rozmoczonego no i zapodam kukurydzkę z dendrobeną. Chlebek już teraz tylko ręcznie rozgniatam. Jak najdrobniej po prostu się da i tyle, żeby te frakcje nie były za duże, to na ile ręcznie się da, na tyle rozdrabniam. W taki sposób, tak jak widać, te frakcje są bardzo małe. Za chwilę Wam zaprezentuję, jak to jest, jak to wygląda na wodzie. Wszystko gotowe, zaczynamy zabawę. Na początek parę ziarek kukurydzy i chlebek. Tak jak widać, robi się taka ładna chmurka i o to chodziło. I tyle. No, na hak dendrobena, kukurydza, do koszyczka troszeczkę chleba i tyle. No, a na spławiczek kromka chleba. Przebijam, zagniatam i jedną część zostawiam.
Co ważne? Ważne jest to, która jest godzina. Dlaczego? A to dlatego, że kiedy szukam kleni, to po prostu siedzę w jednym miejscu nie dłużej jak pół godziny. To już mam przetestowane od naprawdę wielu lat. Jeżeli w ciągu pół godziny się nic nie wydarzy, to po prostu nie ma sensu już dłużej siedzieć. I tyle. Działamy. No i dobra, minęło pierwsze pół godziny. Bez brania, nic praktycznie się nie dzieje. To co? To zmieniam po prostu miejscówkę i tyle. No i dobra, jestem na kolejnej miejscówce. No i tu dokładnie ten sam schemat. Czyli parę ziarek do federa i sypiemy trochę chlebka. Bardzo ładnie, czyściuteńko. Więc można troszeczkę podciągnąć gruncik. Myślę, że jakieś dziesięć centymetrów zobaczymy. Ale tu jest zdecydowanie czyściej niż w tamtym miejscu. No i teraz tak, widziałem coś, prawdopodobnie wydra. No, zdecydowanie wydra. Eee, no framuga jedna. Gdzie wylezie? Poszła pod wodę. Nie wiem, czy uda mi się złapać dla was. Na filmie niestety nie udało mi się tego tak uchwycić, ale uwierzcie mi na słowo, skubana płynęła od prawej do lewej strony pięknym zygzakiem, orała całą miejscówkę. No cóż, przeorała mój <laughs> najlepszy odcinek. A już się tak ucieszyłem, że pierwszy przepływ to był taki czysty. No ale no niestety tej framugi się tutaj nie spodziewałem.
Mam tylko nadzieję, że przepłynęła i tyle, no. No cóż, czas tutaj minął, nic się nie wydarzyło. Czy to wina wydry, czy nie, nieważne. Po prostu nic nie było, zmieniam miejscówkę. No cóż, to już ostatnia miejscówka dzisiaj. Do tej pory się nic nie wydarzyło. Może tutaj, na końcówce, rzutem na taśmę. Sprawdźmy. Nic się nie dzieje, kończę pomału. Ostatni rzut. I tyle. Ostatnia kromka chleba. Oczywiście żartuję. Mam jeszcze tego duży zapas. Koniec. No i dobra, na dzisiaj koniec. Rekonesans zrobiony. Miejsce, miejscówki, że tak powiem, lekko przeczyszczone, gotowe już do następnych wyjazdów. No niestety ryby żadnej nie było, ale też nie jestem pewny, czy nie jestem przekonany, czy to wina pogody, czy to wina tej wydry. Nie wiem, czy to było widać akurat, czy to dobrze udało się ująć, ale tą wydrę wychwyciłem jakieś kilkadziesiąt metrów w, w górę rzeki i tak powiem wam szczerze, płynęła od prawej do lewej strony, od prawej do lewej. Całkiem możliwe, że jeżeli były jakieś ryby, no to po prostu ona je wypłoszyła. Czy ona złowiła, czy nie, nie wiem. Ja w każdym razie na pewno nie. No niestety takie jest wędkarstwo. Raz na wozie, raz pod wozem. Takie jest wędkarstwo. Czasem po prostu wraca się o kiju. Dzisiaj bardziej mi chodziło o ten rekonesans, bardziej mi chodziło o to, żeby sprawdzić, czy już da się tutaj połowić, czy można ten. Oczywiście wiadomo, że chciałem, e, chciałem, chciałem mieć tego, chciałem złowić tego klenia. Tutaj nawet to nie podlega najmniejszej wątpliwości. Nie udało się, trudno. Następnym razem na pewno będzie lepiej. No i cóż, dziękuję za oglądanie, za lajki, komentarze, subskrypcje. No i co? I do następnego razu gdzieś nad wodą. Cześć!
No niestety, to już jest ten czas, gdzie rano trzeba skrobać, żeby pojechać na ryby. Witam wszystkich gdzieś nad wodą. Jest niedziela, dwudziestego szóstego listopada, godzina ósma trzydzieści, a ja dzisiaj wracam znowu nad rzeczkę. Temperatura e, około dwóch stopni, w nocy był przymrozek. Zresztą myślę, że jeszcze tam w tle widać, e, że trawa jest oszroniona. Więc temperatura nie rozpieszcza, no ale to już jest końcówka listopada. A ja znowu dzisiaj spróbuję pobawić się z kleniami. No i dobra, chlebek zamoczony, woda odsączona, tak to mniej więcej wstępnie wygląda. I teraz tylko ręcznie to rozdrabniam. A po ręcznym rozdrobnieniu wygląda to tak. Wędka spławikowa już gotowa. I już. Nawet nie wystawiam grotu haczyka. No, zasiedziałem się tutaj trochę, bo już minęło pół godziny, więc jeszcze jeden, dwa rzuty i zmieniam stanowisko. Jestem na kolejnej miejscówce. No i mógłbym przejść już do posypania, ale niestety płyną tutaj dwa łabędzie i jeżeli sypnę cokolwiek do wody, to już się od nich nie, nie, to już się od nich nie uwolnię. Dlatego muszę chwilę poczekać. Dwa dni temu była tutaj wydra. Dzisiaj rano spotkałem tutaj pięć kormoranów w okolicy, w bardzo bliskiej okolicy. A zobaczymy. Może nie wyzbierały wszystkiego. Ok, zaczynam działać. Ta miejscówka również okazała się pusta. Ani branka. Więc co, myślę, że jeszcze z jeden, dwa rzuty i zmieniam miejsce. Jestem na kolejnej miejscówce. Schemat dokładnie taki sam.
Feder z dendrobeną wrzucony. Teraz, teraz sypnę tam trochę ziaren kukurydzy i tyle. Na środek rzeki trochę chleba. Kromka chleba i lecimy. No cóż, myślę, że pora się poddać. Niestety w piątek, w piątek wydra mnie pokonała. Dzisiaj być może kormorany, może pogoda, nie wiem. Nie znalazłem w każdym razie ani jednej ryby. Jestem przekonany, że jeszcze tutaj Wam pokażę klenie, ale niestety nie dzisiaj. Tak czy inaczej, dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, zostawcie subskrypcję, dajcie lajka, zostawcie komentarz. No i co? I do następnego razu gdzieś nad wodą. To jest pewne. Cześć!